Serdecznie witam na, na kolejnym już szóstym wieczorku technologicznym w naszej pracowni. Naszym partnerem, partnerem, dzięki któremu są te, te wieczorki się tutaj odbywają, jest Starostwo Powiatowe we Wrześni. Dzisiejszym naszym gościem jest Marek Trzciński, który nam troszeczkę więcej opowie przede wszystkim o technologii blockchain, w zastosowaniu tej technologii w cyfrowym świecie.
Do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku kryptografią nikt poza jakimiś agencjami wywiadowczymi, wojskowymi yy, państw się nie zajmował. Dopiero w latach siedemdziesiątych, pod koniec, kryptografia weszła na uniwersytety. Potem została uznana tak praktycznie jako część matematyki, informatyki i tworzenie e, szyfrów, e, ich próbą łamania i tak dalej. To to się stała dziedzina nauki, którą po prostu zaczęli się zajmować pracownicy naukowi, a potem także tą wiedzę przekazywać swoim studentom. W Bitcoinie mamy do, do czynienia z komunikacją w modelu peer-to-peer, czyli nie ma jednej centralnej jednostki, jednego serwera, do którego są podłączane wszystkie inne komputery, tak jak w większości aplikacji, które wykorzystujemy w internecie. Działa to na zasadzie, że każdy węzeł jest peer, czyli jest równorzędny do, in, do innych węzłów. Ma swoich kilku e, sąsiadów, ale są takie, które mogą mieć dziesięć, czy, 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 czy piętnaście, czy, czy dwadzieścia sąsiadów, czyli komputerów w sieci, z którymi po prostu wymieniają dane. Po wykonaniu tego e, algorytmu Proof of Work, komputer, który pierwszy wpadnie na to, jaka liczba musi być dodana do tego algorytmu Proof of Work, żeby hash zwracał e, ileś tam zer na początku, dostaje nagrodę. I to jest właśnie nagroda za wykopanie bloku. Ta nagroda to są właśnie te bitcoiny, które są walutą tej sieci bitcoina. Ważna rzecz, że, że, że bitcoin ma ustaloną maksymalną podaż na dwadzieścia jeden milionów, bo to było coś, co, co jest dosyć re- rewolucyjne, jeżeli chodzi o to, co wniósł Satoshi Nakamoto, bo on korzystał z prac innych ludzi w dużej mierze, a to, co on wymyślił, no właśnie, żeby mieć ustaloną podaż, że nigdy nie będzie bitcoinów więcej niż dwadzieścia jeden milionów. No i że, że istnieje taki mechanizm jak halving, że Jest ta nagroda za wykopanie bloku i ona się co dwieście tysięcy bloków wykopanych, czyli około dwa tysiące minut, czyli około cztery lata z, z, zmniejsza o połowę, więc jak Bitcoin wyszedł na światło dzienne w dwa tysiące dziewiątym roku, to już mieliśmy za sobą trzy halvingi i yy, początkowo bi-, yy, nagroda za wykopanie bloku wynosiła pięćdziesiąt bitcoinów, po około czterech latach dwadzieścia pięć, po, po kolejnych czterech latach dwanaście i pół, aktualnie jest na poziomie sześć przecinek dwadzieścia pięć, a kolejny halving mamy za, za około rok, może za niecały rok. No. Blok można zdefiniować jak, jako jakieś tam dane, które są w jakiś tam sposób ustrukturyzowane. Blok zawiera hash poprzedniego bloku, listę transakcji, data i nonce, czyli to jest to, co szukają ci górnicy, ci minerzy, bo, bo to się tak, te komputery, które są podłączone do sieci i próbują wykonywać to zadanie, to nazywa się górnikami. Tak wygląda struktura jednego bloku.